Lwi pazur i szept intuicji. trzydziestego pierwszego maja zaczyna się jak poranne słońce prześwitujące przez rolety. Coś się klaruje, choć nie wiesz jeszcze co. To ten rodzaj przeczucia, gdy wiesz, że dziś wydarzy się coś ważnego, ale nie potrafisz tego nazwać. To dobry moment, by zaufać przeczuciom, nawet jeśli nie masz na nie twardych dowodów. W południe emocje uderzają z siłą letniej burzy. Może się okazać, że ktoś testuje twoje granice albo że sam, sama masz ochotę rzucić wszystko i zacząć na nowo. Nie bój się tego, co czujesz, ale pamiętaj, nawet lwica czasem chowa pazury. Popołudnie przynosi ulgę. Dawne troski tracą siłę, a ty znajdujesz rozwiązanie, które łączy rozsądek i potrzebę serca. W końcu znajdujesz złoty środek w sprawie, która od dawna cię męczyła, bo widzisz ją w nowym świetle. Wieczorem słowa nabierają szczególnej mocy. Jedna szczera rozmowa może zmienić więcej niż tygodnie milczenia. Ktoś cię zaskoczy szczerością lub pomysłem, który otworzy ci oczy, albo zrobi to twoja własna myśl. To był dzień, który cię przekonał, że siła i wrażliwość to nie przeciwieństwa, a dwie strony tej samej monety. Jutro zobaczysz, co z tego wyniknie.